Dzień dobry, cześć! Jak często zdarza się Wam sięgnąć po jakąś książkę zupełnie przypadkiem, być może tylko pod wpływem okładki, tytułu albo po prostu bez powodu, a potem okazuje się, że odkryliście mniej lub bardziej oszlifowany diamencik? Mnie się to zdarza i w listopadzie zdarzyło się z debiutem Pawła Zbroszczyka, a zaciekawiło mnie na tyle, że przesłuchałam od razu dwa tomy Daru Anomalii, bo o te właśnie książki chodzi. Uznałam już w trakcie pierwszej, że jest to coś, co zasługuje na dedykowany film z opinią. Będzie kilka spoilerów, bo bez tego ciężko by mi było uzasadnić pewne kwestie, ale będą naprawdę malutkie. Głównie to będzie jeden duży, istotny dla pierwszego tomu i dalszych części, no i może informacje o postaciach, które się gdzieś pojawiają w trakcie i ewentualnie o lokacjach. Nic większego się tutaj nie znajdzie. Jest to fantastyka. Z początku mamy dwa tory fabularne, które oczywiście złączą się w jeden. Pierwsza historia skupia się na losach młodego mężczyzny imieniem Bren, który dzięki niezwykłemu zbiegowi okoliczności zostaje przyjęty do elitarnej szkoły dla zabójców. Druga linia fabularna w Darze Anomalii skupia się na postaci o imieniu Leba. Ten uskrzydlony mężczyzna, chociaż jest za młody, przystępuje do prób na śmierć i życie, aby przejść przez coś, co jest w jego świecie nazywane anomalią i służyć na rzecz dobra w innym świecie. Pełen poświęcenia i chęci czynienia dobra, nie spodziewa się, że bogowie splotą jego los z kłamcą i złodziejaszkiem, no czyli oczywiście z pierwszym bohaterem, z Brenem. Ich losy łączą się w nietypowy sposób, który tutaj zdradzę, no ponieważ bez tego ciężko <laughs> będzie opisać odczucia co do obu książek, gdyż jest to element kluczowy dla tych postaci i dla świata przedstawionego. Po przejściu prób Leba przechodzi przez anomalię i okazuje się, że traci ciało i ląduje w umyśle Brena. Z czasem, jak postępuje fabuła, dowiadujemy się też dużo więcej o systemie magicznym, a w drugim tomie dużo szerzej także o świecie, który nazywa się Estepia. Jeżeli chodzi o system magiczny, to są tutaj elementy, które mi się podobają. Mianowicie magia nie jest dla każdego i nie jest też darmowa. Bren odkrywa to na własnej skórze. Najpierw okazuje się, że został czarownikiem po pojawieniu się w jego głowie Leby, a z czasem poznaje sposób na zdobywanie kolejnych zaklęć, a każde zdobycie wiąże się najpierw z podróżą, dosyć interesującą zresztą, oraz rozwiązaniem zagadki, a końcowo z ofiarą, konkretnym uszczerbkiem na zdrowiu, mniej lub bardziej widocznym, zależnie od zadania, które się wykonało.
Sądzę, że kwestie magii zostały tutaj przez autora przemyślane. W obu tomach czarowanie ma swój ciężar fabularny. Magia nie jest tu wykorzystywana do jakichś błahostek, jest też mocno ograniczona w ramach tego jednego zaklęcia, które się posiada, ewentualnie tych kolejnych, jeżeli uda się przejść próbę ich zdobycia. W pierwszym tomie przeciwnikami naszych połączonych bohaterów zostają piewcy, czyli członkowie tej elitarnej szkoły tych zabójców, do której Bren trafia z początku. Dochodzi do tego jednak też wątek większego złola, <laughs> powiedzmy, czyli kogoś, kto próbuje zamordować tak zwanych bezsennych, czyli postacie ze świata Leby, dzięki którym możliwe są próby i przechodzenie przez anomalie. Ten wątek łączy się też z tym, co dzieje się w świecie. Dostajemy tego więcej w drugim tomie. Złol ma duży plan, który zakłada doprowadzenie do wojny. W drugim tomie poza tlącą się tą wojną mamy też wątki, które łączą świat magiczny z polityką. Ważny jest wątek Taurynu, kamienia, który blokuje magię i chroni posiadacza, przez co jest to materiał bardzo pożądany, skoro mamy na horyzoncie wojnę. I zwykle ja na etapie takich wielkich planów i wielkich elementów gubię się w postaciach i stronnictwach, a teraz łapałam się dość dobrze, tylko w niektórych momentach miałam takie chwile zawieszenia, że nie wiedziałam, o co chodzi, ale potem się to wszystko układało dalej w całość. Jednak ta zmiana perspektyw na szerszą w drugim tomie wprowadza pewien chaos. Jest dużo, mocno, szybko. Nadal to się klei i nadal w ramach świata słucha się tego dobrze, wciąga, ale też trzeba się skupić, bo zamyślisz się na chwilę i za 5 minut nie ogarniesz, dlaczego jesteśmy w tym i w tym miejscu. Ogólnie całość jest jednak nadal spójna. Nie rzuciły mi się w uszy podczas słuchania jakieś niedomówienia, jakieś wielkie braki. Lokacje, które się pojawiają, zwłaszcza w drugim tomie, są nawet ciekawe. Bren trafia na przykład w drugim tomie na wyspę, gdzie jest więźniem nacji złożonej tylko z kobiet i musi wykonywać pracę pod wodą. Akcja jest wartka, nie ma przestojów, praktycznie nie ma też ekspozycji, wszystkie elementy dochodzą w ramach fabuły. Wciąż nie jest to oczywiście arcydzieło literackie, więc powiedzmy teraz, gdzie wady? Otóż wady tkwią, moim zdaniem, w szczegółach, jak to zwykle przy debiutach. Wady pojawiają się, kiedy z całości tego świata i tej historii bardziej skupimy się na poszczególnych tych elementach. W odłączeniu od siebie nawzajem i od świata dookoła Bren i Leba są dość płytcy i mało wyraziści. Ciężko zdefiniować ich motywację, albo może nawet odwrotnie. Ich motywacje są zdefiniowane dość płytko, na takim podstawowym poziomie. Oni pasują, jeśli się ich nie odrywa od reszty i po prostu płynie z tą historią. I odwrotnie mamy to samo. Sam świat bez Brena i Leby oraz ich historii też raczej podstawowy.
Cesarz, inna jakaś zła królowa, gnomy, krasnoludy, legendarne elfy, które były sobie dawno temu, zostawiły mieszanki swoich genów z ludzkimi i poszły sobie w cholerę. To było w popkulturze 100 razy plus 1. Toporny może być początek pierwszego tomu. Przeskakujemy między narracjami i światami dwóch głównych bohaterów i to może pogubić. Być może dlatego jest sporo DNF-ów w ocenach tej książki. Z pomocą może tu przyjść jednak audiobook i lektor Filip Kosior, bo ja nie miałam dużych problemów z połapaniem się i naprawdę głos znowu pasuje tutaj bardzo dobrze. Jeszcze może warto wspomnieć o innych bohaterach. Jest tutaj klasyczny wątek znalezionej, wybranej rodziny, found family, połączony z budowaniem drużyny niejako. Przyjemną bardzo postacią jest Pieprz, gnom kartografik, który poszukuje swojego syna. W drugim tomie pojawia się Zadra, wojowniczka. Jest sporo postaci, które im dłużej lub krócej towarzyszą. Oni sami też są rozdzielani, no już najbardziej rozdzieleni są w drugim tomie. Ach, jest jeszcze taka postać strażniczki w drugim tomie, która mi się spodobała. I jeżeli wątek na tej wyspie skończy się tak, jak sugeruje koniec książki, no to będę zła, bo to by był bardzo zmarnowany potencjał. Co jeszcze ważne i co działa na plus, nie ma w tych książkach wątku romantycznego. Są relacje z kobietami, ale nie ma romansu. Nie ma tej jednej linii fabuły, w której Bren wdycha do ukochanej i tak dalej. Jest to budowanie relacji, ale to działa bardzo zwyczajnie i bardzo powoli, jak relacje dwojga ludzi po prostu. I myślę, że to bardzo dobry wybór, bo raz, że nie psuje tej historii, a dwa, w pewien sposób ugruntowuje Brena jako postać, bo trzeba sobie powiedzieć jasno. To nie jest postać do lubienia, do kibicowania mu. To jest postać kreowana w odcieniach szarości. On się oczywiście nie pisał na to wszystko, co go spotyka. Jest trochę zblazowany, skupiony bardzo na sobie, co też pokazuje jeden z dialogów w tomie drugim. Gdyby napisano o mnie w księdze, to czytelnicy nie życzyliby mi dobrze, czy jakoś tak to było. Siłą Brena i jego historii jest świat, który go otacza i postacie, które są dookoła. On w tym wszystkim jest trochę <laughs> taki mało decyzyjny. Wszystko się dzieje tak, żeby było po sznureczku, zgodnie z fabułą, żeby pchnąć wszystko dalej. Nie ma rozterek, nie ma przestojów. Ciśniemy. Czy mi to przeszkadzało? Absolutnie nie. To jest historia, która po prostu mnie wciągnęła. Te książki, a szczególnie pierwszy tom, przywołały we mnie jakieś takie czasy nastoletnie, studenckie, kiedy się czytało te książki z zapartym tchem, gdzie akcja szła wartko do przodu i chciało się więcej i po prostu dlatego, że to była fajna rozrywka.
Czy będę chciała czytać tom trzeci? Jeżeli się ukaże i jeszcze zamknie się w trylogii, to tak. Bo czuję, że jeżeli autor będzie chciał to ciągnąć na jeszcze więcej części, to ta wartkość i wciągająca różnorodność świata się rozmyje. Lepiej niech ta część się zamknie w trylogii, a autorowi mogą pozostać otwarte ścieżki w postaci na przykład opowiadań ze świata Estepii, bo do tego jest tutaj masa wątków, od podróży pieprza przez przygody Zadry po szersze konteksty powstawania państw czy też tych królestw i związane z tym jakieś legendy. To wszystko wcale nie wymaga obecności Brena czy Leby. Jeżeli szukacie wartkiej i po prostu rozrywkowej fantastyki, polecam Wam Dar Anomalii, tylko na start miejcie trochę cierpliwości, aż ta historia nabierze tempa. Najlepiej sięgnijcie po audiobooka z Filipem Kosiorem, a ja tymczasem dziękuję za Wasz czas i do usłyszenia.